Siemano, gang Sebola, z tej strony Sebol i z okazji nadchodzącego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego życzymy Wam dużo zdrowia, oby ten rok był lepszy niż poprzedni.
Krzysztof Kozik.
Wszystkiego najlepszego dla Was.
Dużo szczęścia, dużo radości. No i trzymajcie się.
Wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego życzy Sebol i
I Krzysztof Kozik.
także yy, wyczekujcie. Yy, dzisiaj yy, niedługo zrobimy gotowanie. Będzie,
I oczywiście Sylwester będzie ogień, także zapraszamy.
będziemy robić pierogi dzisiaj, a o dwudziestej koncert sylwestrowy z tym oto panem.
Tak, zapraszam.
Pozdrawiamy. No i jeżeli ktoś nie może być na naszym yy, koncercie sylwestrowym, no to życzymy szampańskiej zabawy.
Tak.
Gdzie będziecie, to się bawcie dobrze, ale jak nie macie co robić, to zapraszamy na najlepszego.
Najważniejsze, kochani, jest dobra zabawa, także bawcie się dobrze.
Zapraszamy na najlepszego Sylwestra, nie z T V P, nie z Polsatem, a z Sebolem i Kozikiem.
Tak.
Najlepszego zdrówka, kochani.
Zdrówka.
Także przede wszystkim zdrówka, kochani. I tak jak mówiłem, aby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był lepszy niż dwa tysiące dwudziesty trzeci. Także wszystkiego najlepszego.
Tak. Wszystkiego dobrego, najlepszego, cześć.
Do zobaczenia na koncercie sylwestrowym o dwudziestej. Pozdro.
Pozdro.